8 maja przypadała 76. rocznica zakończenia II wojny w Europie. Uroczystości oficjalne w Słupsku odbyły się na Placu Zwycięstwa u stóp pomnika żołnierza polskiego. Uczestniczyli w nich przedstawiciele władz województwa i miasta, Wojska Polskiego i Amerykańskiego, byli kombatanci, poczty sztandarowe i mieszkańcy. Wiceprezydent Marek Goliński podkreślał, że polscy żołnierze walczyli na wielu frontach.
Wspaniali polscy żołnierze walczą o pokój na całym świecie. Nie tylko w Europie. Ale wojna jest krwawa i toczy się dalej. Zniszczone są kompletnie polskie wsie, polskie miasta i najwspanialsza nasza stolica Warszawa. Liczą na to zarówno faszyści, jak i Sowieci, że naród polski się nie odrodzi. My jednak dajemy radę.
Z kolei wicewojewoda pomorski Marian Łuczyk przypomniał, że koniec wojny nie oznaczał dla Polski całkowitej wolności.
Skutki tej wojny odczuwamy po dzień dzisiejszy. Gdy się zakończyła 8 września w Europie, nie była ona dla nas wcale taka szczęśliwa. Straciliśmy ponad 50% terytoriów. Nie mieliśmy swojego tak naprawdę państwa. Znaleźliśmy się w strefie wpływów sowieckich.
Po przemówieniach delegacje złożyły wieńce i wiązanki kwiatów przed pomnikiem żołnierza polskiego.